Przy zamówieniu na oficjalnej stronie producenta wpisz kod rabatowy MAXIECUTUTORIALS, uzyskasz 5% rabat oraz przyczynisz się do rozwoju kanału.
Witam. W tym materiale zajmiemy się omówieniem oraz prezentacją działania adaptera do systemów SGW zaprojektowanego przez firmę MaxiECU. Adapter pomaga odblokować pełną diagnostykę samochodową zablokowaną przez system SGW w najnowszych modelach pojazdów marki Renault, Dacia oraz wybranych modelach Nissana. Bramka bezpieczeństwa, czyli wspomniany SGW, znacząco ogranicza dostęp do funkcji diagnostycznych pojazdu, uniemożliwia wykonywanie procedur adaptacyjnych, testów oraz kodowań. Rozwiązanie oferowane przez MaxiECU pozwala na obejście tych ograniczeń, przywracając pełną funkcjonalność diagnostyki. Warto zaznaczyć, że prezentowany adapter jest zakończony dodatkowym złączem OBD2 umożliwiającym jego montaż na stałe w pojeździe, co ułatwia diagnozowanie pojazdów w przyszłości oraz otwiera możliwości rozszerzenia oferty dla warsztatów, które serwisują takie pojazdy. Sprawdzi się również w użytku prywatnym, gdy na przykład często podróżujemy i chcemy się w jakimś stopniu uniezależnić od warsztatów, które nie zawsze są przygotowane na diagnostykę zabezpieczonych pojazdów. Ma on również przewagę nad popularnymi rozwiązaniami, które swoją konstrukcją uniemożliwiają stały i łatwy montaż oraz generują błędy w sterownikach, a ich obecność może mieć wpływ na wykonywanie niektórych adaptacji. Omawiany dzisiaj adapter nie generuje żadnych błędów komunikacyjnych i nie wpływa na działanie modułu SGW. Moduł pozostaje widoczny w systemie pojazdu i nie ogranicza funkcji adaptacyjnych ani nie zmienia swojego trybu pracy. Na tle konkurencji adapter MaxiECU wyróżnia się również atrakcyjną ceną. Nie wymaga opłacania abonamentu, dodatkowych urządzeń USB ani przechodzenia przez skomplikowane procesy autoryzacji. Przejdźmy więc do próby diagnostyki przykładowego pojazdu, jakim w tym filmie jest Dacia Sandero, nie korzystając jeszcze z żadnego adaptera. Jak można zauważyć, próby funkcji wykonawczych, takich jak testy i kodowania w module deski rozdzielczej, kończą się niepowodzeniem.
Podobnie sytuacja wygląda w module klimatyzacji. Wybrana adaptacja nie została wykonana, ponieważ zabezpieczenie SGW cały czas działa. Przejdźmy zatem do przykładowego montażu adaptera. Należy pamiętać, że lokalizacja modułu SGW może się różnić w zależności od modelu pojazdu. Opisywany dzisiaj przypadek jest raczej jednym z trudniejszych rozwiązań, lecz dokumentację do innych pojazdów postaram się udostępnić w następnych filmach. Pamiętaj, że procedurę wykonujesz na własną odpowiedzialność, a wszystkie zmiany najlepiej wykonywać przy całkowicie wyłączonym zapłonie. Zaczynamy od delikatnego podważenia panelu funkcyjnego pod kierownicą. Po delikatnym szarpnięciu powinniśmy uzyskać dostęp do dwóch śrub mocujących, które odkręcamy wraz z kolejną, która znajduje się za klapą bezpieczników pokładowych. Demontujemy boczny panel deski rozdzielczej i energicznymi szarpnięciami usuwamy resztę osłony kolumny kierowniczej, która pozostała na zatrzaskach, uważając przy tym na przewody. Możemy również usunąć panel nawiewu, co ułatwi nam manewrowanie przy następnych krokach. Panel jest zmontowany tylko na zatrzaskach. Następnym krokiem jest odkręcenie dwóch śrub trzymających stelaż modułu BCM. Po ich odkręceniu możemy delikatnie wyszarpnąć moduł w naszą stronę i umieścić go z boku. Kolejny krok, który znacząco ułatwi nam dojście do modułu SGW, to odczepienie zestawu bezpieczników. Jest on trzymany dodatkowym zatrzaskiem, który znajduje się na samej górze pośrodku modułu, dokładnie między dwoma charakterystycznymi śrubami. Zatrzask, który się tam znajduje, należy wcisnąć w dół. Ja do tego użyłem ściągacza do spinek, który jest odpowiednio wyprofilowany. Po wciśnięciu należy energicznie szarpnąć cały zestaw w swoją stronę oraz umieścić go w bezpiecznej pozycji. Tak przygotowany dostęp pozwoli nam na łatwe poruszanie się w obrębie modułu SGW, który widać na filmie. Następnym krokiem jest oczywiście odpięcie kostki modułu SGW i w jej miejsce, jako przejściówkę, wpięcie bypassa MaxiECU.
Na filmie widać prawidłowy montaż, czyli oryginalną wtyczkę z samochodu wprowadzoną do adaptera MaxiECU, sam adapter oraz moduł SGW pojazdu. Do przykładowego stałego montażu wykorzystano miejsce za zaślepką bezpieczników, gdzie wprowadzono drugie gniazdo OBD2 z zamontowanego bypassa MaxiECU. Działa ono równolegle ze standardowym gniazdem OBD2, lecz umożliwia pełną funkcjonalność wykonywanych procedur. Tak zamontowany adapter możemy pozostawić na stałe lub wykonać tylko potrzebną diagnostykę oraz zdemontować go w celu wykorzystania w następnych pojazdach. Przejdźmy ponownie do programu MaxiECU i porównajmy działanie oprogramowania po montażu adaptera. Jak widać, skanowanie przebiega prawidłowo, a moduł Gateway dalej jest widoczny w pojeździe i nie generuje żadnych błędów. Jedyne błędy, które się pojawiły, dotyczą regulacji świateł, ponieważ panel za to odpowiedzialny został odpięty podczas montażu. Oczywiście pozbędziemy się ich, gdy z powrotem złożymy panel. Skanowany wcześniej moduł deski rozdzielczej umożliwia teraz wykonywanie testów oraz wybranych kodowań. Taki sam efekt widzimy w przypadku wykonywania adaptacji w module klimatyzacji, które wcześniej nie działały. Podsumowując, adapter MaxiECU pozwala na pełne obejście ograniczeń bramki SGW, przywracając dostęp do zaawansowanej diagnostyki oraz funkcji adaptacyjnych i kodowań, nie generując przy tym żadnych błędów ani nie ograniczając działania pojazdu. Procedura instalacji jest stosunkowo prosta i w pełni odwracalna. Koszta ograniczają się do jednorazowego zakupu. Jeżeli znajdą się jakiekolwiek pytania, zachęcam do zadawania ich w sekcji komentarzy. Pozdrawiam.